Dzień dobry. Szanowni Państwo, ja nazywam się Kamil Perlik, jestem doradcą restrukturyzacyjnym, pełnię również funkcję syndyka w postępowaniach upadłościowych. Z racji tego, że upadłości konsumenckich dzisiaj na rynku jest najwięcej, tak więc tutaj mam największe doświadczenie. Od kilku lat pomagam Państwu w pozbyciu się długów i żyć od nowa, jeżeli chodzi o kwestie <clears throat> finansowe. Dzisiaj odpowiem Państwu na jedno pytanie, które wczoraj się pojawiło pod wczorajszym moim nagraniem, a sprawa jest również dość istotna, ponieważ chodzi o nieruchomości. <clears throat> Zapraszam również do zasubskrybowania mojego kanału na YouTube, jak również też zapraszam te osoby, które nie są jeszcze u nas na grupie, na Facebooku, również zapraszam do dołączenia, dlatego że będę tam zawsze odpowiadał bezpłatnie na zadane przez Państwa pytania. Z racji tego, że dzisiaj piątek, to nie będę Państwu zabierał dużo czasu. Pierwsze pytanie, które się pojawiło, brzmi następująco. Czy działka rolna współmałżonka, z którą mam wspólność majątkową, w akcie notarialnym jest tylko małżonka jako obdarowana, czy taka działka wchodzi do masy upadłości? Z upadłością konsumencką jest o tyle trudna sytuacja, że w momencie, kiedy mamy wspólnotę majątkową ustawową między małżonkami, a jeden z małżonków, tak jak wczoraj też w filmie powiedziałem, jeden z małżonków, który podchodzi do upadłości, ma długi, a drugi z nich nie ma długów i żyje sobie obok tego małżonka, to niestety cały majątek, który obejmuje wspólnota małżeńska majątkowa, wchodzi do tak zwanej masy upadłości. Ale w tym przypadku, gdzie mamy ten kazus, jest zgoła inaczej. Dlaczego? Dlatego, że pamiętajcie, jeżeli jeden z małżonków, gdzie nie ma rozdzielności majątkowej, posiada jakąś nieruchomość, ruchomość znacznej wartości, w tym przypadku działka rolna, ale to może być również mieszkanie, dom, jakakolwiek nieruchomość, którą otrzymał jako osoba obdarowana w postaci darowizny albo otrzymał w ramach spadkobrania, nie wchodzi do masy upadłości drugiego małżonka. Dlaczego? Dlatego, że to jest tak zwany majątek osobisty. Żeby nie być gołosłownym, przytoczę Państwu przepis artykułu 33 Kodeksu Rodzinnego Opiekuńczego. Myślę, że to, co przeczytam, też Państwu znacznie rozjaśni moje rozważania. Biorę kodeks i czytam. Artykuł 33. Do majątku osobistego każdego z małżonków należą przedmioty majątkowe nabyte przed powstaniem wspólności majątkowej, czyli w momencie, kiedy przed zawarciem małżeństwa małżonkowie przyszli podpiszą czy zawrą tak zwaną intercyzę, to jest nic innego jak również rozdzielność majątkowa zawierana przed małżeństwem. 2. Przedmioty majątkowe nabyte przez dziedziczenie, zapis lub darowiznę. W tym przypadku akurat mamy stricte temat darowizny, chyba że spadkodawca lub darczyńca inaczej postanowił. Tutaj mam na myśli to ustawodawca, że w momencie, kiedy jest spadkobranie lub darowanie i rozszerzył to spadkobranie lub darowiznę na drugiego małżonka. W tym temacie, który tutaj osoba wczoraj zadała pytanie, widocznie nie ma. 3. Prawa majątkowe wynikające ze wspólności łącznej podlegającej odrębnym przepisom. 4. Przedmioty majątkowe służące wyłącznie do zaspokojenia osobistych potrzeb jednego z małżonków. 5. Prawa niezbywalne, które mogą przysługiwać tylko jednej osobie. 6. Przedmioty uzyskane z tytułu odszkodowania za uszkodzenia ciała lub wywołania rozstroju zdrowia albo z tytułu zadośćuczynienia za doznaną krzywdę. Nie dotyczy to jednak renty należnej poszkodowanemu małżonkowi z powodu całkowitej lub częściowej utraty zdolności do pracy zarobkowej albo z powodu zwiększenia się jego potrzeb lub zmniejszenia widoków powodzenia na przyszłość. Tutaj głównie chodzi o to, że jeżeli będziemy mieli wypadek, dostaniemy odszkodowanie za uszkodzenie ciała, to takie odszkodowanie, te pieniądze należą do majątku osobistego. Nawet tutaj też taka dygresja, jeżeli taka osoba, jeden z małżonków otrzyma takie odszkodowanie, gdzie tutaj jest w jego majątku osobistym i za te pieniądze zakupi jakąś nieruchomość i to udowodni, że to jakby był zakup z tych pieniędzy, to również można zaliczyć i często sądy to zaliczają do majątku osobistego. 7. Wierzytelności z tytułu wynagrodzenia za pracę lub z tytułu innej działalności zarobkowej jednego z małżonków. 8. Przedmioty majątkowe uzyskane z tytułu nagrody za osobiste osiągnięcia jednego z małżonków. 9. Prawa autorskie i prawa pokrewne, prawa własności przemysłowej oraz inne prawa twórcy. I 10. Przedmioty majątkowe nabyte w zamian za składniki majątku osobistego, chyba że przepis szczególny stanowi inaczej. Mam nadzieję, że kodeks rodzinno-opiekuńczy, tutaj, który przytoczyłem Państwu, też dużo wyjaśnia. Podsumowując, taka działka, która tutaj występuje, gdzie jest w majątku osobistym, otrzymana poprzez darowiznę, nie będzie wchodziła do masy upadłości drugiego małżonka, który ma długi, który podchodzi do upadłości konsumenckiej. Po więcej takich treści zapraszam na kolejne filmy. Naprawdę polecam, żebyście Państwo zadawali pytania. Ja rozwieję te wątpliwości. Lepiej pytać tutaj osobę, która w moim przypadku uważam się za osobę doświadczoną w praktyce, i niż szukać po internecie jakichś fałszywych i nie do końca prawdziwych informacji. Wszystkiego dobrego, życzę miłego weekendu i zapraszam po weekendzie na obejrzenie nowych filmów. Do zobaczenia.